Powodem, dla którego poszłam na uczelnię, było to, że rodzice mi kazali. Bo wiecie, bo papier, bo prestiż, bo po liceum mogę co najwyżej iść na kasę. Oczywiście bez obrazy, żadna praca nie hańbi, ale moi rodzice byli przekonani, że powinnam zostać lekarzem, weterynarzem. W każdym razie kimś wykształconym, a wręcz oświeconym. Więc informacja o tym, że chcę iść studiować sztukę, była dla nich niczym grom z jasnego nieba, prosto na ich plan emerytalny. Zapytacie więc, jak to było na tej uczelni artystycznej? I otóż śpieszę wam z wyjaśnieniem. Wybrałam kierunek graficzny, więc miałam nadzieję, że nauczę się tam czegoś z kręgu moich zainteresowań. Jednak wierzcie lub nie, to, co widziałam tam przez 5 lat, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Na uczelni uczyli mnie głównie nieprzydatnego gówna, które często było warte mniej niż kurs internetowy na Udemy. Przez pierwsze 2 lata niemal nie ruszyliśmy komputerów. Zupełnie jakby parzyły palce czy wypalały oczy. Szłam na grafikę komputerową, więc to oczywiste, że przez kilka pierwszych lat zapierniczałam po wszystkich sklepach artystycznych w obrębie 30 kilometrów, aby zdobyć podobrazia malarskie w formacie 100 na 70. Tak, 100 na 70. Wyobraźcie sobie, jakie to poręczne. Ogólnie najbardziej współczuję tu osobom, które musiały jeździć z tym autobusem i pociągiem, bo naprawdę włożenie czegoś takiego do pociągu graniczyło z cudem. Ja na szczęście miałam samochód. Podobrazie zajmowało dokładnie przestrzeń od lewych drzwi do prawych drzwi. Dokładnie całe miejsce dla pasażerów z tyłu. I na domiar złego, jakby tego jeszcze było mało, musiałam nosić ze sobą całą torbę pędzli i farb, zaczynając od jakichś bieli tytanowych i kończąc na karminach. No i równolegle mieliśmy jeszcze zajęcia z rysunku. Zapytacie może, na jakim formacie? Ależ oczywiście, że na 100 na 70, przecież inne formaty nie istnieją. A jakże? No i jeszcze ołówkami, więc rysowanie zajmowało nam ładne 6 godzin. No i oprócz tego mieliśmy również rzeźbę. Gdyby ktoś mi powiedział, że będziemy tam robić rzeźby, ale z papieru, pomyślałabym, że jest psychiczny. Niestety tak właśnie wyglądała połowa naszego semestru. Na tych zajęciach stworzyłam rzeźbę miotły, klamki od okna, a nawet czapki. Następnie przyszła kolej na tworzenie gówna z patyków. Przez pierwszy semestr nikt z nas nie ruszył nawet gliny. A kiedy w końcu ukończyliśmy pierwszy etap wtajemniczenia, koleś kazał nam tworzyć figury geometryczne i układać je w ciekawe struktury, a potem porównywać do jakichś rzeczywistych obiektów. Po takich zajęciach faktycznie można podać w wątpliwość zdrowie psychiczne studentów. Z takich wartych do zapamiętania rzeczy były jeszcze zajęcia z filmówki, na których to musieliśmy podkładać głos pod film. Jako lektor. Zapraszam Was serdecznie do obejrzenia próbki szajsu, który powstał na tych zajęciach.
Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie z sekretami natury. Tym razem znajdujemy się w uroczym zakątku nad Adriatykiem. Ale chyba nic nie jest w stanie przebić tego, że moja grupa musiała robić z siebie idiotów i śpiewać do mikrofonu jakąś starą piosenkę, żeby zmontować to do teledysku. To mnie serio złamało, zwłaszcza że nigdy nie przepadałam za użyczaniem mojego głosu i bardzo długo motywowałam się, żeby w końcu nagrać takie odcineczki na kanale. Mieliśmy również zajęcia z fotografii, na których robiliśmy miernej jakości zdjęcia przedmiotów, na przykład jajek, kamieni, pustych butelek po wodzie toaletowej z Hebe, bo na tą z Douglasa to chyba nikogo nie było <laughs> wtedy stać. Miałam też zajęcia, na którym składaliśmy takie małe pudełeczka własnego projektu, które po złożeniu miały dawać jakąś ciekawą strukturę 3D. I o ironio, było w tym chyba więcej rzeźby niż na rzeźbie. Zajęciami, które najbardziej zbliżyły nas do korzeni, a raczej może do czasów dzieciństwa, była grafika rastrowa. No pomyślałby kto, że będziemy się tam uczyć podstaw Photoshopa, czy w ogóle programów do grafiki rastrowej. Nic bardziej mylnego! Na zajęciach z grafiki rastrowej odbijaliśmy kwiatki i liście zamoczone w farbie na papierze. Prawda, że przypomina zajęcia z plastyki w podstawówce? Albo może nawet bardziej w przedszkolu? Kolejnym przedmiotem na mojej liście wstydu jest liternictwo. I fakt, że nauczyłam się tam paru przydatnych rzeczy o składzie, jednak nie mogę pominąć faktu, że nauczyliśmy się tego z książki, którą napisała nasza wykładowczyni i którą kazała nam kupić, bo inaczej mogliśmy zapomnieć o zdaniu semestru. I generalnie chyba tylko jedna osoba tą książkę kupiła, a reszta zrzuciła się na ksero i wyszło prawie 3 razy taniej. A na studiach, jak to powszechnie wiadomo, liczy się każdy grosz. A wracając do tematu, wiecie, co robiliśmy na tych zajęciach? Tworzyliśmy własny krój pisma. Ale nie, nie na komputerze. <laughs> O nie.
Nie! I tyle.
Na kartce, pędzlem i tuszem. Witamy na uczelni graficznej w XXI wieku! To jedyne miejsce, gdzie każą ci kupić 2 kilo gruszek i bananów, żeby narysować je na Brystolu w formacie 100 na 70. Z gumek recepturek, które opleciony był każdy kawałek papieru, pod koniec studiów mogłam sobie złożyć małą kulę. I w dodatku obowiązkowy był wyjazd na plener artystyczny, gdzie na łonie natury mogliśmy malować nasze pokraczne obrazy, przedstawiające głównie kamienie, ziemię, wodę, powietrze, hemoglobinę, halucynacje i taką sytuacje. I ogólnie skończyło się na tym, że na trzecim roku studiów wiedziałam, jak nazywają się wszelakie tubki farb, a nie umiałam używać połowy programów graficznych. Na praktyki przyjęli mnie chyba tylko z litości i w te 2 tygodnie nauczyłam się więcej niż przez ostatnie 3 lata studiów. W pewnym momencie miałam wrażenie, że moja kariera graficzna jednak nie zmierza w dobrym kierunku. Umiejętność tworzenia z patyków wieży czy odbicia liścia zamoczonego w farbie na papierze może jest ważna, ale jednak trochę głupio mówiłoby mi się o tym na rozmowie o pracę. Postanowiłam więc we własnym zakresie zacząć się dokształcać i dorabiać dorywczo na zleceniach, bo wiedziałam, że bez doświadczenia w zawodzie po uczelni będę tyle warta, co przeterminowany kupon na darmową kawę. Gdybym tak miała podsumować, jak wyglądał mój czas spędzony na uczelni, to koleżanka A żre całe pół arbuza łyżeczką, oglądając przy tym jakieś filmy na YouTubie. Koleżanka B robi maślane oczy do kolegi C, który wszystkich innych nienawidzi. Kolega D rwie sobie włosy z głowy, mówi, że marnuje tu swoje życie i dostaje przez tą uczelnię nerwicy. Kolega F ma całkowicie wyrąbane na wszystkie zajęcia i w ogóle się na nich nie pojawia, a pomimo tego nadal jest na liście obecności i jakimś cudem udaje mu się zdać. Kolega G robi wszystko idealnie, perfekcyjnie. Planuje jeszcze iść na szkolenie z pierwszej pomocy i z położnictwa. A już teraz gra w kościele jako organista na pogrzebach. Kolega H jest ode mnie 3 razy starszy. Grafika to jego 7. kierunek, ale żadnego nie skończył. Przychodzi na uczelnię, żeby sobie pogadać z wykładowcami. I kolega I, który niekoniecznie ma jakiekolwiek zdolności artystyczne, ale przyszedł tu, bo wcześniej był na informatyce w technikum. Jego styl jest nie do podrobienia. Serio. Więc przechodząc do meritum. Po skończeniu takiej uczelni macie 3 ścieżki kariery. 1. Zmieniacie się w tego grafika, który ceni się 1000 zł za godzinę i wszystko wie lepiej niż człowiek pracujący w zawodzie przez ostatnie kilka lat. 2. Rysujecie obrazki nad morzem za 5 zł. 3. Kompletnie odbija wam palma, bo nikt normalny przecież tak na te studia nie idzie, po co ja tam poszłam?